Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. No, swego czasu Manchester United, o czym mało kibiców pewnie wie, nazywany był Kolejorz.
Tak, powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, yy, nazywany był Newton Heath, zrzeszał pracowników kolei. Wyciągnięty z długów na początku dwudziestego wieku, zmienił nazwę na Manchester United Football Club.
Szukała. Maciej Rybus. Jędrzejczyk. Phil Jones. No to jest potwierdzenie jego fantastycz. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał, a jednak słupek! Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Kamil Grosicki. Brawo, ładny ten zwód. Piłka w pole karne. Milik, kapitalnie bramkarz. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Przy piłce Rooney. Phil Jones. Robi się niebezpiecznie. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Mata. Carrick. Michael Carrick. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Maciej Rybus. Grosicki. Rooney.
Wayne Rooney zawsze ciężko haruje na całym boisku, biega od bramki do bramki i bardzo często naciska pomocników przeciwnika.
Mata. Ładnie wymieniają podania. Ach, wydawało się, że straci równowagę w tym starciu, ale jednak nie dał się powalić. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Robin Van Persie! Czy oddaje strzał? Coś niesamowitego! Piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Milik.
Łukasz Piszczek. Lewandowski. Odegrał ponownie piłkę. Dośrodkowuje. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Jonny Evans. On obchodzi dzisiaj urodziny. Przy piłce Rooney. No, z pełnym zaufaniem odegrali teraz do Rooneya. Próbował, ale nie udało się. Milik. Valencia. Mata. Robin Van Persie teraz. Ale znakomicie rozgrywają. Dobry atak flanką. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. Evans. Rooney. Michael Carrick. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Milik. Mają teraz okazję. Milik, ależ znakomicie obronił. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Rooney. Mata. Valencia. Maciej Rybus. Garcia. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Przy piłce Rooney. Jones. Ashley Young. Dobre podanie. Jest okazja! Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Manchester United wykonywać będzie rzut rożny.
Łukasz Piszczek. Piękne podanie. Uderzenie w stronę bramki. I obrońcy wyjaśnili sytuację. Pięknie zgrywa głową do partnera. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Wysokie podanie do Van Persiego. Ależ walka o piłkę. Michał Kucharczyk. Faul ze strony gracza Manchester United. Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Maciej Rybus. Milik. Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Łukasz Piszczek. Pokazują mu się partnerzy. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Curry. Young. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Szanowni Państwo, informujemy, że osoby chcące w czasie przerwy zapalić papierosa muszą to zrobić w wyznaczonych miejscach.
Reprezentacja Polski rozpoczęła drugą połowę spotkania.
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest surowo wzbronione.
Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki wślizgiem. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Maciej Rybus. Robert Lewandowski. Dośrodkowanie w pole karne. Jest obrońca i znakomicie zablokował. Garcia. Michael Carrick. Podaje z powrotem. Mata. Evans. Robert Lewandowski. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ponownie celnie podaje. Michael Carrick.
Jest dośrodkowanie. Garcia! No tego nie można nazwać główką. Piłka spadła i odbiła się od jego głowy.
Tak, ale na szczęście miał mocną głowę.
No i Rooney. Czy to uderzenie? Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. Pewnie udanie chwyta po strzale z rzutu rożnego. Oddaje piłkę koledze. Milik. Przy piłce Rooney. Mata. Lewandowski. Teraz Van Persie. Mata.
Przypominamy, że zawodnik meczu zostanie ogłoszony w krótkim czasie po końcowym gwizdku.
Odzyskali piłkę w środku pola. Maciej Rybus. Rooney. Mata. Dobre, ofensywne wyjście. Strzela! Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
I będą mieli rzut rożny. Uderzenie głową. Piłka poza boiskiem. Kolejny rzut rożny. Bardzo dobra postawa bramkarza. Znakomicie zachował się przy tym rzucie rożnym. Zagranie po skrzydle. Dobry początek akcji. Jest teraz atakowany. Próbuje mu zabrać piłkę. Jones. Przy piłce Rooney. Fantastyczna interwencja. Stanął na wysokości zadania. Zażegnał niebezpieczeństwo. Do końca drugiej połowy niewiele. Drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera. Wprowadza nowego, wypoczętego gracza. No strzela! Piłka w bramce i mamy wyrównanie. Popatrzmy na powtórkę i na zaskoczenie rywala.
Trudno się dziwić, skazywani byli na porażkę, a jednak remisują.
Garcia. Dobra wymiana podań.
Zdecydował się na strzał. Piłka trafia w gracza z pola. Grosicki. No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United. Darren Fletcher. Young. Fletcher. Lewandowski. Kucharczyk. Phil Jones. Czy to wykorzysta? Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Maciej Rybus. Mata. Darren Fletcher. Wciąż mamy remis, niewiele do końca. Kto zdecyduje się zaryzykować? Offside. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Evans. Garcia. Valencia. Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Lewandowski. Milik. Grosicki. Do boju Polsko, do przodu Polsko. Ostatni atak naszej drużyny w tym spotkaniu. Wciąż remis. Czy to wykorzysta? Milik. A udało mu się odebrać piłkę. Antonio Valencia. Phil Jones. Nie ma rozstrzygnięcia, mimo że upłynęło dziewięćdziesiąt minut tego spotkania.
Rozpoczęli pierwsze z piętnastu dodatkowych minut. Phil Jones, Darren Fletcher, Johnny Evans, Żyro. Blisko pole karne.
Dał się oszukać.
Antonio Valencia. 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 Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać. John Evans. Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Grosicki. Dobre przejęcie, brawo. Garcia. Wojciech Szczęsny. Wysokie podanie. Robin Van Persie. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Oddaje piłkę koledze. Uderzenie. Aj, nie trafia.
Musi być rozczarowany. Dostał piłkę prosto na nogę.
Mata. No, piłkę odebrał i stracił. Grosicki. Ależ niesamowity atak obrońcy. Szansa! Uuu, ale pudło. I mamy remis.
Spudłował o włos. Zabrakło trochę szczęścia w tak ważnym momencie.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Atak Polski. Coś niesamowitego! Rzut karny w takim momencie. Nie miał sędzia żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Ma szczęście, że sędzia nie wyrzucił go z boiska.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Mogę w powtórce powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut karny.
Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
sto pięć minut za nami, końcowe piętnaście przed nami. Garcia. Robert Lewandowski. No, udało mu się. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Tylko słupek! Milik. Zieliński. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Jones. No i Van Persie. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Żyro. Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę. Zdecydował się na strzał. Pięknie, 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 gol dla Polski. No jestem wzruszony. No brawo, znakomicie wprowadził się do meczu. Cóż za wyczucie trenera, że wpuścił go na boisko.
Jak on to zrobił? Proszę tylko popatrzeć.
Garcia. Antonio Valencia. Robert Lewandowski. Szukała. Kamil Grosicki. Johnny Evans. Milik. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Darren Fletcher. Dobry atak flanką. Koniec dogrywki, koniec stu dwudziestu morderczych minut walki.
Szanowni Państwo, prosimy o wyrozumiałość dla pozostałych.
Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkty.
Ale daje im pewien komfort psychiczny.